W dzisiejszych czytaniach Pan Bóg jakby chce, byśmy odzyskali do Niego zaufanie w kwestii najważniejszej. Kiedy tracimy ufność, kiedy mamy poczucie, że Bóg jest nieobecny, że może w naszym życiu nie jest mocny. W pierwszym czytaniu Izraelici, którzy z braku właśnie tego zaufania tracą życie, odzyskują je, kiedy z ufnością patrzą na pal, na którym zawieszony jest miedziany wąż. W Ewangelii dzisiaj Pan Jezus wyraźnie mówi Żydom, że jeśli nie uwierzą w Niego, nie pokierują się zaufaniem do Niego, to pozostaną w swoich grzechach, bo sami o własnych siłach nie są się w stanie z nich wyzwolić. Dla nas takim sposobem przywrócenia sobie ufności do Pana Boga, która nas ocala, jest spowiedź, sakrament pojednania. Pierwszym takim najbardziej popularnym skojarzeniem chyba to jest właśnie, znajdujemy się tutaj w naszej klasztornej pralni, że wrzucamy do pralki brudne rzeczy, czyli nasze grzechy. I ta spowiedź jest takim doświadczeniem, w którym jakby mechanicznie Pan Bóg nam te grzechy odpuszcza. Także wyciągam z tej pralki czysty ręcznik, nie wiem, czyste rzeczy, tych grzechów po prostu nie ma. Ja chciałem przedstawić Wam jeszcze jedno inne wyobrażenie spowiedzi, wydaje się pokazujące bardziej jeszcze głębiej, czym ona naprawdę jest, jeśli chodzi o kwestię odzyskania zaufania do Pana Boga. Mam tu taki jeden sznurek. Jedna jego końcówka, jak widzicie, jest, taka powiedziałem, poskładana, uporządkowana. Druga to są po prostu takie rozpiżone sznurki. W zasadzie z tych pojedynczych nitek składa się ten cały sznurek. Jeśli wyciągnę taką pojedynczą nitkę, zobaczcie, mogę z nią wszystko zrobić. Mogę ją przerwać, mogę ją po prostu połamać. Ona po prostu się w rękach zachowuje tak, jak sobie z nią postępuję. Wszystko mogę z nią zrobić, tak? Natomiast kiedy wezmę tą drugą końcówkę sznurka, gdzie te pojedyncze nitki, które przed chwilą przerywałem, są połączone w jakimś wzorze, nie da się ich przerwać.
Jest to dla mnie symbol a propos spowiedzi budującej się więzi między mną a Panem Bogiem, myślę też między innymi ludźmi, kiedy w swoim zaufaniu przychodzę ze swoimi grzechami, samotnością, kruchością i pozwalam w tej obecności miłosiernego Boga dokładnie w jakimś sensie tak siebie poskładać, tak siebie z Bogiem związać. Natomiast człowiek, który kieruje się nieufnością, Boga się oddala, uważa, że z grzechami, ze swoim złem sam sobie poradzi, staje się niestety ofiarą różnych manipulacji, czego nie ma, nie ma więzi z Bogiem, w przeciwieństwie do tego, który tym zaufaniem się kieruje. I tego chciałbym Wam życzyć w doświadczeniu spowiedzi, w wyobrażeniu o niej, byście pamiętali o tym, buduje się więź, która nas zawsze chroni, nie pozwala nam się złamać, nikt nami nie może w tym momencie manipulować.